Dynamiczne i rozwojowe, przedsiębiorcze i gotowe do współpracy, otwarte i przyjazne inwestorom, miasto z klimatem dla biznesu. Suwałki położone są w północno-wschodniej Polsce, w pobliżu granic z Litwą, Rosją i Białorusią, na szlaku komunikacyjnym łączącym Berlin i Warszawę z Sankt Petersburgiem i Helsinkami. Międzynarodowa droga ekspresowa Via Baltica oraz szybka kolej Rail Baltica połączą wkrótce Suwałki z najważniejszymi miastami tej części Europy. Suwalska Specjalna Strefa Ekonomiczna jest jedną z najdłużej działających i najlepiej rozwiniętych stref ekonomicznych w Polsce. Miasto oferuje doskonale przygotowane działki inwestycyjne wyposażone w pełną infrastrukturę techniczną. Inwestorzy mogą korzystać z ulg podatkowych i zwolnień z podatku dochodowego w wysokości od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent nakładów inwestycyjnych. Już ponad dwadzieścia przedsiębiorstw z różnych branż skorzystało z oferty inwestycyjnej podstrefy Suwałki Suwalskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Ulgi inwestycyjne obniżają realne koszty wdrażania w przedsiębiorstwach nowoczesnych linii produkcyjnych. Firmy powstające na terenie Suwalskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej zyskują w naturalny sposób łatwy dostęp do zagranicznych rynków i ukształtowanych kanałów międzynarodowej współpracy. Suwałki inwestują w rozwój innowacyjnej gospodarki zorientowanej na zaawansowane technologie i ekologiczne rozwiązania. Powstaje tu Park Naukowo-Technologiczny Polska Wschód, w ramach którego działać będą inkubator technologiczny, Centrum Edukacji Cyfrowej oraz laboratoria badawczo-rozwojowe. Misją Suwalskiego Parku Naukowo-Technologicznego jest praktyczne łączenie świata nauki ze światem innowacyjnego biznesu. Współpraca z uniwersytetami, firmami konsultingowymi i parkami technologicznymi z Litwy, Białorusi i Niemiec pozwoli na swobodny przepływ informacji i dostęp do nowoczesnych rozwiązań technicznych. Atrakcyjność inwestycyjna Suwałk to także niskie koszty pracy oraz łatwy dostęp do młodych i dobrze wykwalifikowanych pracowników. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Suwałkach to jedna z najlepszych szkół tego typu w kraju. Kształci ekonomistów, specjalistów od budownictwa, transportu, inżynierii produkcji i wielu innych dziedzin. Trwający od kilku lat dynamiczny rozwój Suwałk sprawia, że z każdym rokiem i z każdą nową inwestycją miasto staje się coraz bardziej atrakcyjnym i przyjaznym miejscem do życia i prowadzenia biznesu. Suwałki to miasto otwarte na nowoczesny biznes i inwestorów, tworzące centra badawczo-rozwojowe oraz zaplecze technologiczne dla rozwoju przedsiębiorstw, kształcące młodych profesjonalistów. Suwałki. Klimat przyjazny inwestycjom. Warto tu być.